Jak tam, Bartki, się jeździ?
Fajnie.
Fajnie jest na Jupik Campie?
Tak.
No to superowo.
8, 7, 7.
To ja. To?
Dobra, ile pokazuję po kolei?
8, 9.
8, 9, dobra.
10.
Dobra, rozchodzimy się, tak? My tu zostajemy z księżniczką. Rozchodzimy się, kawałeczek. Nie, nie w tamtą stronę, nie tam, gdzie jest detektor zakopany, tutaj gdzieś. Tak? I teraz zobaczcie, teraz wolno chodzimy, wolno patrzymy i zobaczcie, że zwiększają się metry, a metry mają się zmniejszać. I teraz obracamy się w tą stronę, którą pokazują strzałki. Ale w tą stronę, w której strzałki pokazują na urządzeniu. Patrzymy tam na kropeczki i w tą stronę będziemy szli teraz.
Pod nogami, będzie za głęboko i będzie potrzeba doholowania kogoś do brzegu. No bo do brzegu jest powiedzmy 50 metrów, jest niedaleko, ale jak ktoś jest zmęczony i już nie ma naprawdę siły pływać, to dla niego jest to naprawdę bardzo daleko.
Masz tam pięknie. Ale to złe miejsce miał trochę.
Połóż sobie tą, wszystko jedno, tą, ale najpierw tak.
Niespokojne potargały sad. Ja go wychowałam, wypielęgnowałam i do poprawczaka. No co to jest? Co to jest? Mój czas się skończył.
Pytam się ciebie.
No nie, muszę iść na basen.
No idź.
Koniec!